Bardzo serdecznie Was witam przy mikrofonie Rafał Olszak, czyli Wasz psycholog, ale przede wszystkim swój chłop. Proste. Dzisiaj porozmawiamy o tym, w jaki sposób przestać być za dobrym, zbyt dobrym, wiecie, nadmiernie, w stopniu, który byłby dla nas samych toksyczny. Dlaczego byłby toksyczny? Dlatego, że chociaż ja nie mam nic do altruizmu i do dobroci, no to jeżeli już mamy do czynienia z sytuacją, że ktoś aż nam wchodzi na głowę, eksploatuje nas, nadużywa naszej dobroci, z sytuacją, gdy dajemy komuś palec, a ten ktoś wyrywa nam rękę, z sytuacją, kiedy no, robimy coś dla kogoś, ale ten ktoś zapomina nawet nam podziękować, nie mówiąc już o okazaniu w inny sposób wdzięczności czy docenienia, bądź przynajmniej szacunku, albo właściwie wciąż domaga się więcej i więcej, coraz częściej. No to, to zaczyna się robić, wiecie, chorobliwe, to zaczyna się robić bardzo problematyczne. I każda osoba, która miała do czynienia z toksyczną znajomością, nie tylko z toksycznym związkiem uczuciowym, ale z toksyczną znajomością, pewnie potwierdzi, że niejednokrotnie tak się tam zdarzało, że gdy, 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 gdy była taka osoba za dobra, no to zaraz znajdowali się ludzie, którzy właśnie chcieli wejść komuś na głowę, zużywać tę osobę jak baterię, a potem najchętniej wywalić ze swojego życia, gdy się już więcej nie da wydrenować z tego człowieka energii. No i oczywiście, jeżeli ktoś jest za dobry, no to zaraz się znajdą jakieś, że tak powiem, wampiry emocjonalne, które będą wysysały z nas te siły, naszą witalność, tak długo jak się da, a potem już wiecie, gdy przestaniemy być potrzebni, albo gdy zaczniemy protestować, no to zastąpią nas kimś innym, innym za dobrym człowiekiem. Co stoi za faktem, że niektórzy są zbyt dobrzy? O, to jest temat rzeka, który nie zostanie wyczerpany w tym podcaście, ale z całą pewnością możemy też mówić o tym, że stoją za tym wszystkim pewne przekonania, które teraz postaram się wam przedstawić. No i zachęcić też was do tego, żebyście jednak spróbowali je sobie przepracować, zmodyfikować, zmienić. Z określonych powodów, jakie także omówię. Pierwsze z takich przekonań brzmiałoby: żeby być w porządku, muszę pomagać wszystkim, którzy mnie o to poproszą. Naprawdę? Ale niby dlaczego? Co to zostało gdzieś wykute w jakichś kamiennych tablicach? A może jest to nowe rozporządzenie Unii Europejskiej? <laughs> Nie no, na szczęście do niczego takiego nie doszło. Zwracam w tym momencie waszą uwagę, że prośba jest prośbą tylko o tyle, o ile zakłada możliwość odmowy.
Gdy zatem ktoś nas prosi, no to oczywiście możemy powiedzieć nie. Możemy też negocjować, możemy czegoś w zamian się domagać, możemy określić warunki niesienia pomocy, czy tam jakiegoś wsparcia. Jest wiele różnych scenariuszy, są rozmaite opcje, a nie tylko na zasadzie zero-jedynkowego postrzegania tej sprawy, albo się godzę, albo się nie godzę. A jak się nie godzę, no to znaczy, że jestem nie w porządku. Mówienie nie także jest w porządku. Niektórzy odczuwają taki pod wpływem tego przekonania przymus robienia wszystkiego, o co inni poproszą. No i w rezultacie są eksploatowani, nadużywani, są to ludzie bardzo nieasertywni. W pewnym momencie mogą stać się wręcz ulegli i to bywa dla nich wręcz katastrofalne w skutkach, nie tylko w bliskich związkach, ale też e, no, w jakichś relacjach koleżeńskich, współpracowniczych, że tak powiem. I to no, jest coś, co może być naprawdę dramatyczne wręcz. Zatem pamiętajmy o tym, że prośba to nie rozkaz, to nie jest komenda. I możemy też śmiało odmawiać, jeżeli nie chcemy, albo nie potrafimy, czy nie możemy też czegoś zrobić. Albo najzwyczajniej w świecie no, nie widzimy się, siebie w danym zadaniu, przy, przy pewnym przedsięwzięciu. Nawet nie tłumacząc się, wolno nam powiedzieć nie, wolę tego nie robić, koniec i tyle. No. Rozumiem, że to jest dla ciebie istotne, jednak ja tego dla ciebie nie zrobię. I to wszystko w tym temacie. I nadal pozostajemy w porządku, jesteśmy fair, a wiecie, wobec kogo wtedy jesteśmy w szczególności w porządku? Wobec siebie. To jest istotne, aby bycie fair wobec innych nie stało wyżej względem bycia w porządku wobec siebie. Kolejne przekonanie. Muszę zawsze mocno starać się o aprobatę wszystkich ludzi w moim otoczeniu. Co takiego? A to niby z jakiego powodu? Przecież, wiecie, mawia się tak dowcipnie, że no, ja nie jestem zupa pomidorowa, żeby się wszystkim podobać. Nie wziąłbym sobie do serca <laughs> to stwierdzenie bardzo pocieszne skądinąd, bo rzeczywiście no niektórzy próbują łatać jakąś dziurę w swoim poczuciu własnej wartości poprzez uzyskiwanie aprobaty. Tylko wiecie, ta dziura to jest bardzo taka kłopotliwa w naprawieniu przy pomocy tego typu wadliwych środków, które w istocie są wręcz przeciwskuteczne, ponieważ gdy tam upychamy byle co, a tym byle czym jest taka desperacko poszukiwana aprobata, za wszelką cenę zdobywana własnym kosztem niejednokrotnie, no to faktycznie ta dziura to tylko może jeszcze bardziej korodować i się poszerzać, może się utrwalać i będzie tylko gorzej. Więc powiedzmy nie takiemu desperackiemu poszukiwaniu aprobaty. Mamy prawo być sobą, mamy prawo realizować własne wartości.
Mani, mamy prawo mieć własną opinię, stanowisko w różnych sprawach. Gdybyśmy jednak popadli w ten nałóg takiego właśnie bardzo pilnego poszukiwania aprobaty ze strony innych ludzi, byśmy byli od tej aprobaty wręcz uzależnieni, no to to by pogłębiało się, no to jest cecha właściwie nałogu, że to się utrwala, pogłębia, rozwija, poszerza, to się rozlewa coraz bardziej. Staramy się o tą aprobatę, w rezultacie to już nie mamy własnego zdania. Jesteśmy jak chorągiewka i zawsze się tak poruszamy w tą stronę, w którą wieje wiatr, byle tylko tą aprobatę uzyskać. Moglibyśmy stać się wręcz konformistami, ludźmi, którzy już przestają myśleć samodzielnie, bo tak starają się upodobnić do otoczenia. To by doprowadziło do dramatu, przecież do całkowitego wręcz zatracenia siebie. No i oczywiście wtedy nikt już by nie był zainteresowany tym, jakie mamy potrzeby. W skrajnym wypadku to właściwie my sami moglibyśmy przestać być nimi zainteresowani, ponieważ stracilibyśmy z nimi właściwie kontakt. Sami może byśmy już nie wiedzieli, czego chcemy, bo byśmy tylko przyjmowali, że są pewne pragnienia i byśmy podpatrywali oczywiście tam wśród tych ludzi, od których aprobaty się spodziewamy, jakie te pragnienia są i no, byśmy żyli pod dyktando w zasadzie innych ludzi. Więc to nie jest dobra droga. Chciałbym w tym miejscu jeszcze zachęcić Was do rozróżnienia aprobaty od dezaprobaty i tym samym poszukiwania aprobaty od unikania dezaprobaty. Bo oczywiście dobrze byłoby raczej się nadmiernie, w stopniu przesadnym, jakimś skrajnym, na dezaprobatę nie narażać. No, jeżeli przyjęło się, że po ulicach to się nie biega na golasa, no to oczywiście mądrze byłoby zdroworozsądkowo unikać dezaprobaty poprzez niebieganie na golasa, okej? Natomiast z drugiej strony, no przecież są sytuacje, kiedy mamy prawo wyrazić swoją opinię, nawet jeżeli większość ma zupełnie inną. No i trzeba to przy pomocy zdrowego rozsądku ocenić, czy chcemy to zrobić, czy to ma sens, co to może wnieść, jak to może wpłynąć na dalszy przebieg sytuacji. No ale tak czy siak zarządzamy tym unikaniem dezaprobaty. No i zdecydowanie nie ma się też co uzależniać od tego poszukiwania aprobaty, co jest bardzo kłopotliwe, jak już mówiłem. Kolejne przekonanie. To okropne, jeśli ludzie, którzy są dla nas ważni, mają o nas w jakiejś kwestii złe zdanie. Czy rzeczywiście sytuacja, gdy ktoś ma o nas złe zdanie, zawsze jest okropna? A może dałoby się na to zareagować inaczej? Może nawet rozbawieniem. Nie no, to w sumie jest śmieszne, no. Dlaczego ktoś miałby mieć o mnie złe zdanie z takiego powodu, że realizuję swoje wartości, że mam jakąś konkretną opinię, jakieś poglądy polityczne albo jakieś upodobania takie bądź inne hobby.
<laughs> W sumie to zabawne. Ktoś inny mógłby się zezłościć, nie? No w sumie z jakiej racji? Czemu masz o mnie złe zdanie? Przecież, przecież ja mam prawo do swoich jakichś preferencji czy poglądów, czy, czy do wybierania takich, a nie innych zachowań w określonej sytuacji. Ktoś jeszcze inny mógłby zareagować inaczej. To jest istotne, abyśmy byli zdolni do takiej elastyczności. Zdrowie psychiczne polega na tym, że jesteśmy zdolni do reagowania rozmaicie na różne sytuacje, czynniki, konteksty, a nie zawsze w ten sam sztywny sposób, na zasadzie ojej, to takie okropne. W pewnym momencie mm, można by tak powiedzieć, że gdybyśmy tak bardzo e, przejmowali się e, tym, że ktoś miałby o nas złe zdanie, to właściwie stalibyśmy się czyimś takim, no nie chcę, nie chcę powiedzieć niewolnikiem, ale zakładnikiem to na pewno. Przecież ten człowiek mógłby powiedzieć, no widzisz, to mi się tak bardzo nie podoba. Mam o tym takie złe zdanie. No i co? No i musielibyśmy, czując, że to okropne, no zacząć to zachowanie modyfikować, byle tylko tego odczucia uniknąć. A tymczasem przecież moglibyśmy zareagować zupełnie inaczej. Kolejne przekonanie. Należy rezygnować z własnych spraw, żeby zrobić przyjemność innym. Nie chciałbym, żebyście źle mnie zrozumieli. Ja naprawdę nie mam nic do altruizmu wtedy, gdy tak świadomie wybieramy. Natomiast tutaj użyto takiego słowa, że należy. Ale, ale jak to należy? No wracam, wracam do rozporządzeń. To jakaś instancja tak określiła, że koniecznie trzeba to robić, ale, ale z jakiej racji? Ale pff, niby co tu uzasadnia? Jakieś są tu argumenty w ogóle? No chyba zgodzimy się, że nie za bardzo, jeśli nawet to byłyby to jakieś historie a grubymi nićmi szyte. No bo z jakiej racji mielibyśmy zawsze rezygnować z własnych spraw, żeby robić innym przyjemność? Stawiamy siebie nie niżej od innych ludzi, bo nie ma w tym nic złego, abyśmy negocjowali, starali się o coś, abyśmy domagali się czegoś w zamian. Przecież to nie zbrodnia, przecież wolno nam to robić. Mamy często taką możliwość, niektórzy z niej nie korzystają, a potem są stratni. I jak to wyjdzie w praktyce? Czy, czy rzeczywiście uda nam się osiągnąć więcej? Czy uda nam się korzystnie na czymś wyjść? No to oczywiście życie pokaże. Ale no na pewno nie ma takiego powodu, żeby ustępować, jeżeli no, tego byśmy nie chcieli. Pamiętajmy o tym, że możemy nawet zainwestować bardzo wiele, podczas gdy druga strona, czy ktoś inny, czy jakaś grupa zainwestuje mniej, kierując się zasadą altruizmu, ale wtedy, kiedy to jest wybór, a nie wtedy, kiedy to miałby być jakiś wewnętrzny przymus wynikający z takiego przekonania.
Kolejne przeświadczenie. Jest bardzo ważne, co inni ludzie o mnie myślą. Kochani, im więcej ludzi poznacie, tym więcej skrajnie różnych opinii o sobie usłyszycie. O, ja, odkąd prowadzę działalność popularyzatorską, to, to, to tutaj wiecie, <laughs> tą publicystyczną, jako psycholog to słyszałem skrajnie różne poglądy i wiecie, pod, pod niektórymi filmikami to ja, to ja dosłownie czytam takie komentarze. O, jaki okropny, straszny podcast. E, I jednocześnie komentarz dalej. Nie no, wspaniały, świetny podcast, doskonała robota. <laughs> No to <laughs> ludzie mają bardzo różne opinie. Nie można tak brać do siebie wszystkiego, co oni tam sobie pomyślą, bo to można by dostać jakiegoś bzika, można by naprawdę jak na karuzeli się poczuć, mielibyśmy zawroty głowy, ponieważ te opinie bywają skrajnie różne. Od bardzo silnej sympatii poprzez no, jakąś tam neutralność, a kończąc na wręcz silnej niechęci do, do, do pewnych przejawów na naszej aktywności. Także <laughs> no, to nie byłoby dobrym pomysłem, aby aż tak bardzo się przejmować tym, co pomyślą inni. Gdyby tak jednak się stało i gdybyśmy rzeczywiście brali to wszystko tak głęboko do siebie, no to oczywiście chodzilibyśmy wiecznie sfrustrowani, jakoś struci, e, zmarnowani i generalnie niepocieszeni, ponieważ ciągle docierałyby do nas różne też formy krytyki, które siadałyby nam na psychikę zdecydowanie za mocno. Trzeba z dystansem, z dużym dystansem podchodzić do tego, co inni myślą na nasz temat, czy na temat naszej działalności. I no jednak na pierwszym planie stawiać to, co my sami na dany temat sądzimy. Czy to rezonuje z naszymi wartościami, czy, czy mamy wrażenie, że postępujemy słusznie, czy mamy takie odczucie, że stoi wiele argumentów, które sprawiają, że, że no, dane podejście jest prawidłowe i tak dalej, i tak dalej. Następne przekonanie. Miarą mojej dobroci jest zadowolenie innych ludzi. Jeśli byłoby zadowalanie innych pewnym rodzajem przymusu, to czy właściwie tego typu działania miałyby jakąkolwiek wartość? Coś uchodzi za szlachetne, jeśli robimy to z własnej, nieprzymuszonej woli, a nie jest to narzucony przez ustawodawcę obowiązek. Wtedy trudno jest o tym myśleć jako o czymś szczególnie szlachetnym. Wtedy ewentualnie za szlachetne uchodzi niewykręcanie się względem pewnych obowiązków, tak? No, Nie, zaniech, nie zaniechanie tego działania, które jest oczekiwane i którego się od nas mm, ludzie spodziewają. No to, to okej, ale no, jeśli mamy mówić o dobroci, no to, to weźmy pod uwagę to, że to ma być działanie z własnej nieprzymuszonej woli, że ja tak wybieram, że ja się na to często zdobywam, bo to przecież może mieć bardzo negatywne konsekwencje. Tak jak bycie szczerym, tak jak dążenie do prawdy, tak jak obnażanie kłamstw, czy jakieś zmagania z ignorancją na rzecz tego, aby jednak wiedza szła przodem, a nie, no, niewiedza.
Okej? Także to, to są często duże wyzwania. A, i płaci się od tego, że tak powiem, spory podatek, bo no jeżeli wszyscy dookoła mówią, jak w takim jednym eksperymencie psychologicznym, że e, najdłuższy odcinek spośród czterech to jest ten, a my widzimy, że to jest bzdura, no to wskazujemy właściwy odcinek spośród kilku, nie? Który jest najdłuższy. Oczywiście narażamy się wtedy na, na wytykanie palcami, na to, że nie będą kręcić nosem, albo że się wyłamaliśmy, że wyszliśmy przed szereg. No tak, no takie mogą być konsekwencje, ale na tym właśnie mogłaby polegać dobroć, że my wskazujemy, co rzeczywiście jest faktem. I wreszcie ostatnie przekonanie. Ludzie będą gorzej o nas myśleć, jeśli nie będziemy spełniać ich oczekiwań. O, a to niby dlaczego? Może wręcz pomyślą o nas dobrze. O, patrzcie, on ma własne zdanie. On ma własne poglądy. On ma odwagę cywilną, aby przyznać się, że sądzi inaczej. On się nie boi tej oceny społecznej. On się nie boi, że coś będzie tutaj, jak, że będzie atakowany, że to, że tamto. A poza tym w sumie mogą też po prostu szanować nasze zdanie. Mogą uznać, że a, różnica zdań, różne zapatrywania na daną sprawę, w ogóle to jest coś pożytecznego, ponieważ pozwala postrzegać daną kwestię no, z różnych perspektyw. Zatem poznać ją lepiej, bardziej zgłębić określone zagadnienie. Jest też o czym dyskutować. Więc gdybyśmy jednak decydowali się mieć jakieś inne zdanie na temat tego, czy coś trzeba, czy czegoś nie trzeba robić, no to przecież możemy je przejawiać i to może wyjść wszystkim de facto na dobre. Natomiast życie pod dyktando oczekiwań innych ludzi uczyniłoby z nas jakiegoś niewolnika, kogoś w rodzaju robota, kogoś jak konformista, a dzieje ludzkości pokazują, że konformizm no, zwykle prowadził do bardzo kłopotliwych, delikatnie mówiąc, sytuacji, czy wręcz, dobra, użyjmy tych słów, tragicznych w skutkach, kiedy dziki tłum podążał za jakimś tyranem i, i wszyscy sobie um, e, mówili, że no tak, tak, tak trzeba, tak, tak jest słusznie, no tak, bo każdy tak robi, bo wszyscy idą w tym kierunku, to my też pójdziemy i to była droga do katastrofy niejednokrotnie. Także ten konformizm, o czym mówił nawet jeden z prezydentów Stanów Zjednoczonych, to jest w ogóle taki potężny przeciwnik demokracji, a więc dbajmy, dbajmy, dbajmy o tą różnorodność. Niekoniecznie musimy spełniać wszystkie oczekiwania ludzi, którzy są dookoła.
I miejmy swoje zdanie, zachowajmy tą zdolność samodzielnego myślenia i oceny różnych zjawisk. A jeśli ktoś by oczekiwał od nas pomocy, to też odpowiadajmy sobie uczciwie na pytanie, czy rzeczywiście pomagamy komuś, gdy dajemy mu na przykład rybę zamiast wędki. Albo gdy ciągle, ciągle mu pomagamy, więc on w rezultacie ma nikłą motywację do tego, aby coś tam samemu zdziałać, coś zrobić, coś zmienić. Jak widzicie, może być szereg przekonań, które mogłyby nas skłaniać do bycia zbyt dobrym, co w ostatecznym rozrachunku mogłoby się okazać niedobre. Nie tylko dla nas, ale nawet dla ogółu. Dziękuję Wam za uwagę, mówił dla Was Rafał Olszak, czyli Wasz psycholog, ale przede wszystkim swój chłop. Proste. Na koniec jeszcze przypominam o trwającej promocji. Komplet moich książek w formie P D F wraz z kursem online można kupić za trzydzieści dziewięć złotych w sklepie na stronie ocalsiebie kropka com kropka p l.